W całym kraju niezidentyfikowane stworzenia w czapkach świętego Mikołaja polują na dzieci. Pod żadnym pozorem nie otwieraj nikomu drzwi. Rząd wprowadza stan nadzwyczajny w całym kraju. Już mam dosyć tego siedzenia w domu. Muszę dokończyć projekty w pracy, a później uciekniemy stąd. Ja chcę iść na plac zabaw, ale wiesz, że dzieci nie mogą wychodzić z domu.
No i co u was słychać?
Młody jest bezpieczny, w poniedziałek wylatujemy do Stanów. Jeśli zauważysz kogoś w czerwonej czapce, zgłoś to jak najszybciej na numer alarmowy. Spakowałeś się już? No jeszcze nie! Za 20 minut wracam i jedziemy na lotnisko. Dobra, tylko nikomu nie otwieraj. Wiem, nie jestem głupi. Za 15 godzin będziemy na Florydzie, babcia już na nas czeka. I będą normalne święta? Babcia zrobiła twoje ulubione pierogi.
Dzień dobry.
Pieszy mi się, zostawiłem syna samego w domu. Ho, ho, ho! Święty Mikołaj!
Poproszę dokumenciki.
Muszę wracać do domu. Mam